Co jest dobrego filmowo, Łukasz, albo złego?
O Boże.
To ja będę musiała powiedzieć coś złego? To się chyba nie uda.
Dokładnie tak.
<laughs> No.
<laughs> Nie, to się nie wydarzy.
Yy, tak? Yy, forma. Kurczę, wydawało mi się, że Smarzowski już pod tym względem mnie nie zaskoczy. A tutaj jest taki myk. Zastanawiam się, na ile możemy zdradzać. Jest tutaj taki wątek dotyczący psychologii głównej postaci.
Mówisz o tym rozdwojeniu.
No o, i tutaj już zaspoilerowaliśmy. Dobra, ale tak, dzieje się to. I to, w jaki sposób tutaj Smarzowski to pokazuje przy pomocy formy, że bohaterka wychodzi trochę ze swojego ciała, staje obok swoich sytuacji, to jest świetnie nakręcone. I bez dwóch zdań dowodzi tego, że pan Smarzowski doskonale operuje kamerą, montażem, tutaj ciągle to stoi na najwyższym poziomie. No, aktorsko też można pochwalić oczywiście. Tomasz Schuchardt jako oprawca rozsmakowuje się w tej roli, jest potworem, nie próbuje nawet przez moment bronić swojego bohatera. Raczej chodzi o to, żebyśmy się go bali. Ja w ogóle bym ten film reklamował jako horror, nie jako dramat psychologiczny, tylko jako kino grozy.
Tu się zgadzam.
Eee, proszę?
Tu się zgadzam absolutnie.
No i Agata Turkot też bardzo dobra, chociaż mam wrażenie, że ona jest, w sensie bohaterka jest trochę mało postacią. Jest raczej jakąś taką figurą właśnie, figurą ofiary.
Mhm. Znakiem, znakiem. Mhm.
I, i chyba tego trochę mi brakuje w tym filmie. Że to jest bardziej działa na znakach, aniżeli rzeczywiście na postaciach.
Tak.
No ale może jakby chodziło o to, żeby tutaj się nie zastanawiać, tylko znowu tradycyjnie po Smarzowskiemu przywalić na odlew, bić, bić, bić do znieczulenia, wgnieść tego widza w ziemię i potem niechlednie wstanie z podłogi i się doczołga do domu.
Na emocjach. Mhm.